Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Salamander. Słuchajcie, dzisiaj mamy czwartek, aktualizację. E, Konami zasypało nas gradem informacji. Jest tego tak dużo, że ja muszę aż wziąć komórkę. Jest komóreczka. Jest komórka. Jest komórka. Oj, oj. Jest komórka. Sobie wejdziemy na stronę Konami. <clears throat> Już wam mówię, co się dzieje w tym tygodniu. Co się dzieje w tym tygodniu? A, bo Konami mi wywaliło. Dobra. To P E S Leaks. Tak, tak, tak. Oczywiście tutaj mi się to wszystko przesuwa. O! Jest! twenty-fifth years anniversary P C. Oj, teraz tak. Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy? Chyba tak, dwudziesty pierwszy dzisiaj. Tak, dwudziesty pierwszy. Słuchajcie, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co jest grane? O co chodzi? O co chodzi? Co się dzieje? Co jest grane? Official po online support, dobra, close. Match day, tak, zapowiedź przyszłego tygodnia w Match Dayu to jest bardzo dużo drużyn, które sobie wybierzecie, bo naprawdę jest ogrom tych drużyn. E, musicie wejść na stronę i zobaczyć, ale zapowiedź przyszłego Match Day'a z Club Selection na Match Day to jest Everton i Liverpool. Czyli będziemy znowu mieli wykokszonych Ever, Everpool, Ever, Liverpool i Everton. To, co mówiłem, jak wybierzecie sobie Base Team, czyli jak wchodzicie sobie tutaj w Extras, w zakładkę Extras, bierzecie Copy Team Design i wybierzecie jedną z drużyn, która jest wy, wy, wypunktowana w, na stronie Konami, to dostaniecie darmowych, za darmo e, Za darmo dostaniecie, e, dostaniecie za darmo jedenastu e, scoutów pięciogwiazdkowych danej drużyny, którą właśnie wybraliście. Więc będzie trzeba, będzie trzeba to zobaczyć. I to trzeba zrobić do końca tego tygodnia, czyli tak jak teraz, na przykład my gramy, ja gram Milanem. Gram Milanem ze względu na to, że mam tutaj tego Van Bastena, Gullita, Rijkaarda i Baresiego, tak? I gram dlatego nimi, dlatego gram, dlatego mój copy team design jest Milan. Ale jeżeli dwudziestego siódmego, czyli w środę, to wystarczy, że w środę zrobicie, nie musicie przez już cały tydzień tego robić, tylko w środę, żeby wejść i zmienić te designy, bo to się liczy, jaki będziecie mieli ten design na zakończenie dnia, czyli do północy, czyli, czyli oczywiście czasu do północy czasu brytyjskiego, czyli U T C. Czyli do, u nas do godziny drugiej w nocy, o ile dobrze pamiętam. No i tutaj jest naprawdę dosyć sporo tych, ja już nie będę ich wymieniał wszystkich, ale jest P S G, jest Roma, jest Manchester City, jest United, jest Madryt, Real Madryt, jest Atletico Madryt, Liverpool, Inter, Juventus, Bayern München, Barcelona, mamy z takich bardziej mniej znanych, no to C S K A Moskwa, Colo Colo, Chelsea jest, będzie Celtic, z Celticu, z Ajaxu będą pięciogwiazdkowe, no to, to więc dlatego musicie wejść na stronę, sobie zobaczyć, o Tottenham też jest, widzę tutaj. Więc musicie naprawdę wejść na stronie, na stronę i zobaczyć sobie na spokojnie. Ja na stronie to wszystko, ja pod tym filmikiem to oczywiście dodam, jaka to jest strona, więc będziecie mogli sobie wejść na spokojnie i zobaczyć, ale co jeszcze trzecie nam Konami dało? Trzecia rzecz, jaką Konami nam zasypało informacjami, to jest taka, że dostaliśmy, tak, przede wszystkim powiedzieli o, to jest, nie dość, że to jest dwudziestopięciolecie, to to jest jeszcze trzylecie wersji mobilnej, czyli na komórki, tablety i tak dalej, i tak dalej. Smartfony i wszystkie urządzenia, które są przenośne.
No i oczywiście tutaj za to, że jest trzecia rocznica, to dali nam w związku z trzecią rocznicą trzy darmowe losowania Iconic Moments. Ja odbiorę sobie wszystkie, bo tam miałem jeszcze scoutów dwóch do odebrania. No i oni oznajmili nam tak, że to, co teraz jest w tym tygodniu, jest ten agent, którego już losowanie zrobiłem. Niestety Beckenbauer nie wpadł. Jest ten Special Agent z Bayernu, Bayern Monachium. Jak widzicie, to jest ten darmowy Iconic Moments. To jest oczywiście ten za myClub Coinsy, a to jest ten darmowy. Od razu sobie go otworzymy. Zobaczymy, co nam wypadnie. I to jest ten Bayern München, jest od dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego. Później będziemy mieli od dwudziestego ósmego do czwartego czerwca, czyli do momentu, kiedy nie zrobią aktualizacji. O, Lingard, bardzo się cieszę. Eee, nie zrobią aktualizacji czwartkowej, to do tego momentu eee, do tego momentu mm, mamy eee, Iconic Moment z Interu. Czy ja z Interu kogoś wylosowałem? Nie wiem, ale pokazuje nam się nowy, to chyba będzie właśnie nowy, tak mi się wydaje, bo to chyba Interu to nie było. Nie wydaje mi się, żeby Interu było. I pokazuje nam się nowy Iconic Moments, który to jest Arsenal. I powiem wam szczerze, że ja liczę po cichu, naprawdę, że ten Iconic Moment z Arsenalu, bo z Interu i z Arsenalu nie było, chyba nie, z tego co pamiętam to chyba nie. To powiem wam szczerze, że liczę na to, że w Arsenalu będzie Vieira, bo widziałem jakieś tam e, pokazówki. O, srebro. O, ale ty wpadłeś. Dobra, może być Cuisance. Yy, że z Arsenalu będzie mm, Vieira, bo widziałem jakieś na stronach tych, gdzie można sobie sprawdzać zawodników, że Vieira miał właśnie swoją specjalną wersję z Iconic Moments i kot. Po prostu kot, inaczej go nie mogę nazwać. E, więc podejrzewam, że... A, no tak. I oczywiście też w tym okresie, kiedy będą te Iconic Moments, czyli Bayern München będzie później następny tydzień od dwudziestego ósmego do czwartego będzie Inter i od czwartego do jedenastego czerwca będzie Arsenal. E, to tutaj w tych Iconic Moments będziemy zawsze dostawali tych trzech dar-, te trzy darmowe losowania do, danych właśnie tych okresów. I pamiętajcie jedną rzecz, musicie otworzyć właśnie w tym okresie, kiedy ten Iconic Moments występuje, bo inaczej jak nie otworzycie, to to przepada. No i tutaj jest napisane, że jakiś Special Experience Trainerów będziemy dostawać. A, i tutaj właśnie, tutaj tego, the number special trainers. A, i od dwudziestego ósmego, słuchajcie, czyli od przyszłego czwartku do jedenastego aż, nie, przepraszam, od dwudziestego ósmego do czwartego, tak, czyli do, do wprowadzenia e, tego, jak to się nazywa, e, dodatku z euro, będziemy mieli, e, będziemy mieli za każde losowanie tych agentów, czyli z scout, nie ze scoutów, tylko special agentów, będziemy mieli dodatkowo e, special experience trainerów różnych, czyli tysiąc, dwa tysiące i cztery tysiące. No i oczywiście będzie też Trainer Challenge od pierwszego czerwca do ósmego. I tutaj będzie standardowy ten Trainer Challenge, czyli będziemy mieli do możliwość wygrania tych, tych position trainerów i skill trainerów. O! No i będziemy wtedy mogli na przykład właśnie wykorzystać, tak jak tutaj mam tych skill trainerów, position trainerów do naszych zawodników. Słuchajcie, szczerze mówiąc, tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o omówienie tego tygodnia. Ja jestem generalnie załamany, bo wypadłem, znaczy może nie to, że wypadłem, ale widzicie, jaka jest moja forma. I to się zaczęło. Tutaj mam wszystko win, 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 tu jest lose. No to tutaj kolega rzeczywiście zaczął, nie, dobrze mnie pocisnął, dobrze grał. Tu jest win, wszystko jest win i nagle tutaj jest lose, lose. To są dwie, dwie przegrane, które tak, tu przyznam, facet naprawdę był lepszy. Tu ogarniał temat i wiedział, jak grać, ale tu w tym matchdayu tutaj to, to dla mnie była porażka, bo no nic nie mogłem zrobić. I To jest właśnie to. szesnastego, siedemnastego nie grałem, osiemnastego była czwartkowa aktualizacja i się zaczęło. Myślałem, że jest dobrze, jest dobrze i w tym meczu trzecim pod rząd tragedia. W ogóle masakra. I tutaj nagle też win jest lose, lose, lose. Przestałem wygrywać całkowicie. Nie wiem po prostu. Nie wiem, co jest grane. Mam wrażenie, że zawodnicy w ogóle nie grają, nie wychodzą, nie się nie ustawiają. Tak jak było wcześniej, że grali, szli za tymi podaniami i było fajnie, ładnie, tak teraz jest po prostu, mam wrażenie, jakby moi byli na poziomie y, amator, a yy, przeciwnika na legend i nic nie mogę zrobić. No nic, no ale takie jest życie. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. No. Nie ma co narzekać, można jedynie grę odstawić i się nie denerwować. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Jak filmik Wam się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę. No i subskrybujcie mój kanał. Jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym nowym filmikiem, naciśnijcie przycisk dzwoneczka. Tak więc wielkie dzięki za uwagę i cześć, trzymajcie się.